Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku serii Ciekawostki na szybko. Czy wiedzieliście, że na wyspę Niue płaci się myszką Miki? W dwa tysiące czternastym roku kraj ten zaprojektował monetę. Z jednej strony widnieje królowa Elżbieta, a z drugiej strony widnieje postać z Disneya, myszka Miki. Kilka lat wcześniej wyspa Niue zaprojektowała takie same monety, na których były postacie z Gwiezdnych Wojen. Obecnie ludzie nie płacą tymi monetami, gdyż są one gratką dla kolekcjonerów. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i dodania łapki w górę. To pa! Pipiczek, pożegnaj się. Czemu się nie pożegnaj? Ciup, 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 ciup.